Siemanko, z tej strony Dilerowskyy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, słuchajcie. Jak, jeżeli, słuchajcie, możecie mnie kojarzyć po głosie, wcześniej występowałem na kanale oczywiście Dominoxx YouTube, teraz założyłem swój nowy kanał, który będzie nosił nazwę Dilerowskyy, mam nadzieję, że z chęcią go zasubskrybujecie i mogę też ogłosić, że kanał Dominoxx jest zamknięty. Może kiedyś pojawi się filmik na tym kanale lub na Dominoxie, dlaczego yy, założyłem nowy kanał i zamknąłem Dominoxa, chociaż osiągnąłem na Dominoxie sto subów, ale no może kiedyś filmy będą z wyjaśnieniami. Mam nadzieję, że teraz będziecie subować ten kanał. I tak, tu macie oczywiście informacje i tak, jeżeli chodzi o wstęp kanału, na tym kanale szczególnie będę zajmował się gamingiem, czyli będziemy grali w jakieś gry, na przykład tutaj Fortnite, G T A, G T A Roleplay, Dying Light, to co będziecie chcieli. Będą też w późniejszych etapach jakieś konkursy, ale to na wybraną ilość subskrypcji, na przykład na setkę, tysiąc, no zobaczymy. Mam nadzieję, że będziecie subować ten mój kanał. No i na moim poprzednim kanale Dominoxie osiągnąłem sub-, subskryp-, sto osiem subskrypcji. Jeszcze sprawdzę teraz. sto osiem. Jeżeli chodzi o moje filmy, one będą, wydaje mi się, dobrej jakości, ponieważ na poprzednim moim kanale nie montowałem filmów, teraz zacznę montować. Ten nie będę montował, bo nie będzie miał on potrzeby. Będę dodawał jakieś tam miniaturki i naprawdę mam nadzieję, że ten kanał się rozwinie. E, oprócz gamingu być może jeszcze na kanale będą jakieś vlogi, ale tego na sto procent nie obiecuję. I mam nadzieję, że wam ten mój kanał się spodoba. E, pierwszy filmik oczekujcie z gamingu już pierwszego sierpnia, być może drugiego, pierwszego albo drugiego sierpnia. Yy, no będziecie widzieli na premierze. Na pewno. Więc tak. Yy, na pewno te filmy będą pojawiać się, zależy też jaki będę miał przyrost widzów na początek. Tak, chciałem mieć chociaż dziesięć subów w dwa dni, to by było naprawdę fajnie. Takie małe kanały szybko się nie rozrastają. Yy, filmy będą być może na trzy razy w tygodniu, znaczy na pewno wakacje będą z pięć przynajmniej, częściej. Jak już się zacznie rok szkolny i ten kanał nadal będzie żył, no to będą z trzy razy, bo tam będę miał, muszę poświęcić więcej czasu na naukę i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ten taki e, króciutki wstępik i zapoznanie z moim nowym kanałem wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał Dilerowskiego i co? Pozdrawiam was, wi-, widzę się z wami w kolejnym filmie, być może już z jakiejś gierki, jeżeli chcecie, napiszcie jaką gierkę chcecie, gierki chcecie na moim kanale, w następnym odcinku być może będzie Fortnite, ale jeszcze nie wiem, więc co? Mam nadzieję, że wam się spodobało, więc subskrybujcie kanał i do usłyszenia następnym razem, cześć!